Siema, z tej strony Olnet Givera, a to jest, cóż, odcinek z SCP-049 kontra Fundacja. Widzowie, zrobiliście naprawdę tyle wyświetleń i tyle łapek w górę, że chyba wam się należy ta seria. Więc cóż, kontynuować? A sami zobaczcie, ile tutaj łapek w górę, ile tutaj wyświetleń. Spora liczba. A przechodząc do rzeczy, cóż, zaczynamy!
A więc wiesz, co robić. Tak, wiem dokładnie, co mam robić. Zaczynamy.
Wow! Co jest, kurwa?
Twoja stara cię rucha.
Co to było? Słyszałeś to, stary? Oni robią ćwiczenia, tak mi się wydaje. Ignoruj to. O kurwa.
Zapierdolę was tak, że wyjdą wam gały. Skurwysyn. Cioty.
Skąd ty tu?
Z Bydgoszczy. Z Bydgoszczy, ciulu. Dzięki, stary. Spoko. Dobra, teraz tylko wystarczy znaleźć te wejście. Pierdolisz. No. No to sklonowało się to wszystko do liczby 12. I teraz chuja szukaj, szukaj. Ach, może to będzie. Nie, to zdecydowanie nie będzie. Boże.
Nie, ja tego nawet nie chcę. Do widzenia. Nie przeszkadzam. To ja nie mam pytań, do widzenia. Może tutaj.
Siema, z tej strony Olnet Givera, a to jest kolejny odcinek z Treasure Island. I cóż, ostatni odcinek był naprawdę fajny. W sensie, robiliśmy tam, z tego co wiem, trzecią noc. To teraz w końcu możemy zacząć i przejść do czwartej. Więc zaczynamy. Dobra, to się wytnie. Jednak możemy. Chociaż nie wiem, czy dobre. A w sumie mam to gdzieś. A, pierdolić to.
Olnet Givera, ta? Jestem bardzo ciekawy, o co mu tam chodzi. Nareszcie! W końcu. Oj, czuję, będzie petarda. Masz już wszystko? Tak, mam wszystko. A teraz idziemy po nią. A po chuj. Nie po chuj, nie po pierwsze zrobisz to raz i już. Jeśli tego nie zrobisz, będziesz mieć przerąbane. Bo ona ma moc, a ty nie masz. Ona jest bardzo silna, a ty nie. Więc to zrobisz, jak cię proszę, kurwa mać.
Dobra, ogarnij downa już.
Nie ma sprawy. I tak wciąż uważam, że to jest zły pomysł. Czas to zrobić.